Praise this. Put our hands up.
Wznieśmy teraz nasze dłonie.
Maybe you want to stand.
Może powstańcie.
And the Lord is asking you, what do you want me to do for you now?
I Pan prosi Ciebie, co chcesz, abym Ci uczynił teraz?
For you, maybe for your husband, your wife, your children, your brothers and sisters, grandparents, your nation.
Dla Ciebie? Może dla Twojego męża, Twojej żony, Twoich dzieci, braci, siostry, dziadków, Twojego narodu.
What are you praying for your nation? Are you condemning your government or you are praying for a great change?
O co się modlisz dla swojego narodu? Czy go potępiasz, swój rząd? Czy modlisz się o wielką zmianę?
Praying for your leaders to become good leaders.
Modlisz się za swoich liderów, aby byli dobrymi liderami.
Praying for our doctors, our priests, our bishops, our young people.
Za naszych lekarzy, za kapłanów, za biskupów, za młodych ludzi.
Every child to be a good person.
Każde dziecko, aby było dobrą osobą.
We want to pray for our nations nearby,
Chcemy modlić się za nasz naród,
for restoration of love.
za odbudowę, aby była miłość, miłość od Boga,
Love from God and poured into humanity.
aby została wylana na ludzkość.
Receive peace.
Przyjmijcie pokój.
Get connected to heaven,
Bądźcie połączeni z niebem,
to an outpouring of God's love.
wylaniem się Bożej miłości.
Everyone of us who has been thinking that you are rejected,
Każdy z was, który myślał, że jest odrzucony,
everyone who thought you were going to die because of that cancer, prostate cancer, diabetes,
każdy, kto usłyszał, że umrze z powodu raka, raka prostaty, cukrzycy,
peace.
pokój.
Those of you who are going to leave your husband, to leave your, your wife, those who feel abandoned because your parents died, because your mother died, your grandparents,
Ci, którzy chcieli zostawić swoich mężów, swoje żony, ci, którzy czują się porzuceni, ponieważ rodzice wasi umarli, ponieważ umarła wasza mama, wasi dziadkowie.
receive peace.
Przyjmijcie pokój.
Those who are desperate about jobs,
Ci, którzy byli zdesperowani, jeśli chodzi o pracę, Pan mówi pokój.
the Lord is saying peace. And that peace is like this.
A ten pokój jest jak?
And then an outpouring of the Holy Spirit.
A także wylanie się Ducha Świętego.
And the Holy Spirit comes like water.
A Duch Święty przychodzi jak woda.
Holy Spirit, I ask you,
Duchu Święty, proszę Cię,
kindly release your power from heaven up and come with your fire on the head of every person here.
proszę Cię, uwolnij swoją moc z nieba i przyjdź ze swoim ogniem nad głową każdej osoby tutaj.
Remove the tumors.
Usuń guzy.
Come with your fire and oil.
Przyjdź ze swoim mocą i ogniem.
We are hardened. We have lots of thoughts that have been breaking our, our brain, disturbing our brain, disturbing our head, our nerves.
Te różne myśli, które, które niszczą nas mózg, które, które przeszkadzają naszym myślom, naszym nerwom.
Holy Spirit, come.
Przyjdź, Duchu Święty.
Because when you come, you are, you are like oil.
Bo kiedy przychodzisz, jesteś jak olej.
Move in that brain, move in those nerves, change us.
Poruszaj się w tym mózgu. Poruszaj się w tych nerwach. Przemieniaj nas.
Those of us who have been angry, cry out with joy.
Ci, którzy są, ci, którzy są pełni złości, zapłaczcie z radością.
Let the tears come through your eyes.
Niech te łzy przyjdą przez wasze oczy.
Those of us who lost our relatives,
Ci, którzy stracili swoich bliskich.
the tears,
Niech te łzy.
cry out the bad things and receive the tears of joy.
Wypłaczcie te złe rzeczy i przyjmujcie, przyjmijcie teraz łzy radości.
Receive the Holy Spirit.
Przyjmijcie Ducha Świętego.
And the Holy Spirit comes like oil.
A Duch Święty przychodzi jak olej.
And the joy of the Lord is your strength.
A radość Panu jest naszą siłą.
That's the prayer.
To jest modlitwa.
Psalm forty-five, verse seven.
Psalm czterdziesty piąty, werset siódmy.
You have rejected sin.
Odrzuciłeś grzech.
That's why I come upon you, giving you joy, which is like oil.
Dlatego przychodzę do Ciebie, dając Ci radość, która jest jak olej.
And that joy is your strength.
A ta radość jest Twoją siłą.
So you're going to feel that joy from within.
Więc Ty wypełnisz nas tą radością.
And there is fire to put together what was not good.
I wtedy jest ogień, aby wszystko złączyć. To wszystko, żeby to, co nie było dobre, odeszło.
And the glory of God shines on you, giving you hope.
A chwała Boża lśni nad Tobą, dając Ci nadzieję.
The Holy Spirit connects Jesus to you to shine in your eyes,
Duch Święty łączy Jezusa z Tobą, aby lśnił w Twoich oczach.
to move from darkness to the light of life.
Abyś poruszał się z ciemności do światła życia.
Shine.
Niech lśni.
And as you repent of your sins, the blockages, so there are blockages.
A kiedy żałujesz za swoje grzechy, to są różnego rodzaju bariery.
Remove your simony outside of you, the weakness, the sins.
Niech te, ten Szymon wyjdzie z was, ta słabość, te grzechy.
I confess my sins, Lord,
Wyznaję moje grzechy, Panie.
and release your power upon me, your saving power, the oil of gladness.
I uwolnij swoją moc nade mną, Twoją moc zbawienia, olejek radości.
And the joy of the Lord is our strength.
A radość Panu jest naszą siłą.
For those who have been having high blood pressure,
Ci, którzy mają nadciśnienie, radość Panu jest Twoją siłą.
the joy of the Lord is your strength.
Fibroids. The joy of the Lord is your strength.
Włókniaki, radość w Panu jest waszą siłą.
Those who had lost hope, those who thought they were abandoned, those who thought they would never make it.
Ci, którzy stracili nadzieję, ci, którzy poczuli się porzuceni, ci, którzy myśleli, że nigdy im się nie uda.
Dear sister, dear brother, the joy of the Lord is your strength.
Drodzy bracia i siostra, radość w Panu jest twoją siłą.
Rise from hopelessness and come to faith.
Powstań. Przyjdź do wiary i damy świadectwo.
And you will give testimony. Touch them, Lord.
Dotknij, o Panie.
Heal them, Lord.
Uzdrów ich, Panie.
Free them, Lord.
Uwolnij ich, Panie.
Protect us, Lord.
Chroni nas, Panie.
Deliver us, Lord.
Uwolnij nas, Panie.
We will do our your will.
My będziemy czynić swoją wolę.
Yes, all those coughs come out. If it is hidden,
Niech ten kaszel, niech to wszystko wychodzi.
the lungs,
Te płuca.
whatever is in the lungs, come out.
Cokolwiek jest w tych płucach, niech wyjdzie.
Yes, out.
Tak, niech wychodzi.
We have gone through many things every day.
Przez różne rzeczy przechodzimy każdego dnia.
Let them be coughed out.
Niech to zostanie wykaszlane.
Yes, in, the, in that heart we have been piling up so many things.
W tym sercu jest tak wiele rzeczy, niech to wszystko wyjdzie.
Let them come out, giving space for joy and peace and love and healing.
Niech znajdzie się tam miejsce na miłość, uzdrowienie.
The lungs full of dust, pollution.
Te płuca, które są pełne zatrucia.
Holy Spirit, you come as water, you come as fire, you come as oil.
Duch Święty, przychodzisz jak woda, jako ogień. Przychodzisz jako olej.
You are a purifier.
Ty jesteś tym, który oczyszcza.
Yes. Fire, purifier.
Ogień. Oczyszczający ogień.
More.
Jeszcze więcej.
Yes. Purify our hearts, our lungs, our body, our mind, our bones.
Niech oczyszcza nasze święta, nasze serca, nasze, nasze kości, nasz umysł.
Shake our bones, let them dance with joy as it, it happened for the prayer of, of David, who changed his life.
Niech otrząśnie nasze kości, niech odtańczą z radością. Niech będzie to tak, jak się stało królowi Dawidowi, który zmienił swoje życie.
Yes, more.
Jeszcze więcej.
Drink the oil of gladness, the Holy Spirit.
Wypijcie olejek radości Ducha Świętego.
Holy Spirit, we pray that you slain them into your power.
Duchu Święty, modlimy się, abyś przyszedł ze swoją mocą, aby byli pijani pełni Ciebie.
Let them be drunk of you.
So we are connected to heaven now.
Jesteśmy teraz połączeni z niebem.
The word of the wisdom from God.
Słowo poznania od Boga, mądrości od Boga, zrozumienia.
Understanding. Yes, Lord, give us understanding. We are, we are in darkness.
Tak, Panie, daj nam zrozumienie.
Give us understanding of your ways.
Jesteśmy w ciemności, abyśmy potrafili zrozumieć Twoje ścieżki.
That we may understand the people we live with.
Abyśmy zrozumieli ludzi, z którymi żyjemy.
That we may understand the goodness that you pass through so many people.
Abyśmy zobaczyli to dobro, które dajesz nam przez innych.
Everyone is trying to do something good and we don't understand them.
Każdy z nas próbuje zrobić coś dobrego, a my tego nie rozumiemy, potępiamy ich.
We condemn them. Release a gift of understanding.
Panie, uwolnij dar zrozumienia.
We condemn people without knowing where they came from, what they have suffered in their childhood.
Potępiamy ludzie, nie wiedząc, skąd oni pochodzą, jak cierpieli w dzieciństwie.
Bring understanding, comfort.
Przynieś zrozumienie, pocieszenie.
Let the man understand her husband, uh, the wife.
Nie, niech mężczyźni zrozumieją swoje żony,
Let the wife understand the husband.
a żony swoich mężów,
Let them understand where their children are, what is happening to them, and be compassionate.
aby, po,
Be, bring a comfortable life to help them.
aby potrafili zrozumieć swoje dzieci, aby byli pełni współczucia i potrafili im pomóc.
Break all the bondages.
Przełam się przez wszelkie bariery.
Start being born again, dear sister, dear brother.
Narodź się na nowo, drodzy bracia i siostro.
The Lord is raising you to another standard.
Pan teraz się podnosi do kolejnego standardu.
It's a new season. The old season is gone. You are starting a new season, dear brother, dear sister.
Stare, stare rzeczy się odeszły, teraz zaczyna się coś nowego, bracie i siostro.
Move from the things that have been killing your joy, your love, your peace, your money, your work, our nation,
Odejdź od tych rzeczy, które zabierają twoją radość, twój pokój, twoją pracę, twój naród,
our development.
nasz rozwój.
And <laughs> I always remember what God does when he came in the image of three persons and visited Abraham.
Zawsze pamiętam, co Bóg czyni, kiedy przychodzi. To pod postacią trzech osób, które nawiedziły Abrahama.
He said, give me everything of yourself.
Powiedzieli, powiedzieli, daj nam wszystko, co masz,
And he exchanged that with a new life,
a wtedy damy ci nowe życie.
giving a child to that family.
Da, damy dziecku w tej rodzinie.
And after he asked, I, you have received a child.
I powiedzieli, otrzymasz dziecko.
And Sarah started hesitating.
A Sara jakby negowała to, odrzucała.
And then it's a spirit of mockery.
I to jest duch szyderstwa.
And God said,
A Pan mówi,
I want you to go deep Into this laughter, not a mockery.
Ja chcę, żebyś wszedł głęboko w ten śmiech, nie żeby to było jakieś szyderstwo, ale żeby to była prawdziwa radość.
Have a genuine joy, a genuine joy, the oil of gladness.
Olejek radości.
And the joy of the Lord is your strength, dear sister, dear brother, who has been suffering for a long time
A radość Pana jest twoją siłą, droga bracie i siostro. Ci, którzy cierpicie od tak dawna na raka, na to, że nie jesteście kochani, że jakieś nieudane rzeczy w swoim życiu,
from cancer, from not being loved, failures in your programs, hopelessness to, to hope.
beznadzieja, brak poczucia nadziei.
The old people, the old people, you thought you were going to die soon. You are talking about your age.
Starzy ludzie, którzy myślą, że niedługo umrzecie z powodu waszego wieku.
The Lord is saying, I don't want you to die. Get healed.
Ja mówię, ja nie chcę, żebyś umarł, chcę, żebyś był uzdrowiony.
I recognize people, you have something happening to your eyes and to your, to your head, to your ears.
Ja rozpoznaję, że są ludzie, którzy coś się dzieje z ich oczami, uszami, z waszą głową.
Jesus is in touch with you in a very powerful way.
Teraz Jezus dotyka was w potężny sposób.
The Lord is healing leukemia.
Bóg uzdrawia białaczkę.
Leukemia. The power of the Lord is going into the marrows and destroying that sickness with the fire of the Holy Spirit, connecting you to the blood of Jesus Christ.
Moc Boża i przenika szpik i niszczy to wszystko. Łączy cię teraz z krwią Jezusa Chrystusa.
By the blood of Jesus Christ and the fire of the Holy Spirit, a miracle is happening.
Przez krew Jezusa Chrystusa i przez ogień Ducha Świętego. Teraz dzieje się cud.
And when the Lord begins to tell us what He's doing, we start claiming, and me too, and me too, I present you this.
A kiedy Bóg zaczyna mówić, co, co działa, musimy to pozyskiwać.
Heal me, Lord. Heal my brothers, the Lord.
Powiedzieć, tak, Panie, uzdrów mnie, Panie.
My sisters, the Lord.
Moje, dotknij nas, o Panie.
Touch us, O Lord. Transform us, O Lord.
Przemień nas, o Panie.
And the Lord is saying, come out of this.
I my mówimy, żeby wyszło z nas w to wszystko.
Rise. Be above every sickness, above every discouragement.
Powstań. Bądź ponad wszelką chorobą, wszelkimi zniechęceniami.
And he's saying, have you laughed?
I Bóg się pyta, czy się śmiałeś.
He wants to see you smiling.
On chce zobaczyć twój uśmiech.
As you close your eyes, see that light brought to you by the Holy Spirit.
Zamknij swoje oczy i zobacz to światło, które przychodzi, przyniesione przez Ducha Świętego, które będzie lśniło na twojej twarzy.
The glory of God shining on your face. All the laughters that went away, your face has been frowning.
Ten cały, cała radość, która odeszła. Twoja twarz była pełna taka ponura, za dużo zmarszczek na twarzy.
You have too many wrinkles on you because of anger and being desperate.
Z powodu gniewu, z tego, że jesteś zdesperowany.
Receive the one who does not give you just only cosmetics, but he's a cosmos and gives you the oil of gladness.
Przyjmij. Przyjmij tego, który nie jest tylko kosmetykami, ale jest kosmosem, który jest olejkiem radości.
The glory of God <laughs> shining on your face.
Chwała Boża niech lśni na twojej twarzy.
Glory to you, O God our Father.
Chwała Ojcu.
Glory to you, Lord Jesus Christ.
Chwała Ci, Jezu Chryste.
Glory to you, Holy Spirit. Shine on them.
Chwała Ci, Duchu Święty, który lśnisz nad nimi, lśnij nad nami.
Shine on us. Yes.
Tak.
More. <laughs>
Więcej.
You people, you stop frowning that face. The Lord is shining on you.
Przestańcie mieć ponury twarzy, bo Pan lśni na was.
That fire, that oil of gladness, that joy,
Ten ogień, ten olejek radości, ta radość,
that anointing.
to namaszczenie.
Someone said, what is the anointing? You can feel it.
Niektórzy powiedzą, co to, za, co to jest.
You are, you feel that you, you want to burst with even tears or joy even.
Ja... Masz wrażenie, że chcesz sobie z tobie wyjść łzy, radość.
It seems the Lord wants to touch also the brain tumor, but the tumor is on the forehead, mostly to the side of the forehead,
Bóg dotyka także guzów, ale te guzy są jakby z przodu głowy.
and was going to attack the ears also.
I one chciały dotknąć uszu.
So that flow of that heat you are feeling now, I repeat, there is a flow of that heat in you.
Teraz to gorąco, które przechodzi przez ciebie. Powtarzam, jest takie gorąco, które przechodzi przez ciebie.
On the forehead, going to the ears.
Na głowie, na czole, aż do uszu.
Jesus wants to heal that tumor.
Jezus chce uzdrowić tego guza.
Yes, those of you who, whom I hear you are coughing, let that come out, because that's, that's extraordinary.
Ci, którzy chcą zakaszleć, pozwólcie, niech to wyjdzie. To jest takie nadprzyrodzone.
That's deliverance.
To jest uwolnienie teraz.
That's healing.
To jest uzdrowienie.
That is transformation.
To jest przemiana.
Yes, from fears, hidden anger, hidden sadness,
Tak, z lęku, ukrytego złości, smutku,
sickness is brought by the atmosphere, by dust.
choroby, które są przez kurz, przez atmosferę.
Yes.
Tak.
And the things we put in during the time of COVID, we are putting so many things. The Lord wants to heal those lungs.
A także to wszystko, co się wydarzyło w czasie kowida, tyle rzeczy, które były, żeby teraz nasze płuca były oczyszczone.
Yes, more.
Jeszcze więcej.
More healing.
Więcej uzdrowienia.
More. <laughs>
Więcej.
Yes. We say yes, Lord.
Tak, mówimy, tak, Panie.
Yes to you, Lord, of the miracles you are releasing right now.
Tak, Panie. Te cuda, które teraz się dzieją.
I say yes to you, Lord, for the miracles you are doing, you are moving in us,
Mówię tak, Panie. Na te cuda, które czynisz, które dzieją się w nas, w naszych rodzinach.
to our families. You are moving us from curses.
Po, pozwalasz nam wyjść z wszelkiego rodzaju klątw.
We move in your blessings, Lord.
Poruszamy się w Twoim błogosławieństwie.
In Jesus' name we have prayed, and we believe it in our hearts that we shall see your glory, O God our Father,
Modliliśmy się w imię Jezusa i wierzymy w naszych sercach, że zobaczymy Twoją chwałę, Boże Ojcze.
as Jesus Christ has told us.
Tak jak Jezus Chrystus nam powiedział, który żyjesz i królujesz teraz i na wieki.
You live and reign now and forever. Amen. How are you now?
Jak się czujecie?
<laughs> Dziękuję bardzo. Jezus kocham cię. Jesus loves you.
Jezus cię kocha
Jezu kocham cię. Jezu kocham cię. <laughs> And he loves me.
i kocha mnie.